Nie przypadkiem będzie teraz dla Was tutorial makijażu bardzo festiwalowego. Jeśli chcecie, żeby ostateczny efekt był dla Was w pewnym sensie tajemnicą, oprócz zdjęcia na miniaturce, to zamknijcie teraz oczy na dziesięć sekund. Jesteśmy teraz w takim odpowiednim momencie, wszystko się rozkręca, e, ludzie zaczynają mieć wolne urlopiki, wakacje, e, festiwale i te wszystkie rzeczy, więc mam nadzieję, że to Was to fajnie zainspiruje, bo chciałam polecieć trochę w inną stronę, bo właśnie w stronę neonów, która nie jest aż tak strasznie popularna w makijażu, a która mnie totalnie, totalnie kręci i nakręca. Na sam koniec filmu powiem Wam jeszcze o dwóch fajnych akcjach, e, które robi Coca-Cola, a Coca-Cola w tym roku jest bardzo muzyczna. I właśnie takie tutaj mamy nawiązanie. No to zaczynamy. Zacznę od podkładu. O, nie chcę wylecieć. A! I teraz wylatuje za dużo. Na festiwalu ma być... Mamy czuć się fajnie, ale nic ma nam się nie spływać. Ten makijaż ma być maksymalnie trwały, więc też będę chciała, żeby ten cały make-up zachował właśnie te reguły. Bardzo porządnie utrwalonego, ale komfortowego make-upu. Połączę ze sobą dwa korektory, żeby ta cała okolica tutaj oczu była równomierną bazą pod to wszystko, co tu się będzie działo. I więc y, rozklepię to tutaj na całe, całe oczy. Zacznę od dołu i dam tutaj też na górną powiekę i okolice brwi. I też tutaj zjadę na, na skronie, bo chcę, żeby mój makijaż był w, to, w tę stronę wyciągnięty. Robię mu idealną, gładziutką, ale cienką szpachlę koloru. <laughs> Cienką, bardzo cienką warstwę bazy wklepuję w całe powieki, ale lecę od, od wewnętrznego kącika do samej góry, przez całą powiekę, tu zewnętrzny kącik, na boki, aż do brwi i troszkę tutaj dolna powieka. Wszystko musi być super ugruntowane. Dobry grunt to dobry makijaż, dobre cieniowanie, miłe cieniowanie, szybkie cieniowanie, cieniowanie bez plam. No i każdy sobie wstawi w to miejsce, co chce. Na mojej mieszanej skórze nic tak nie przytrzyma mocno szpachli, jak puder mocno matujący ryżowy. Wklepię go metodą bakingu, bo on najmocniej cementuje to wszystko. Ale takiego bakingu, pół bakingu ja to nazywam, czyli nie dajemy tego pudru tak trzy tony, tylko, tylko znacznie mniej. Mam w puszku i lecimy. Zaczynam od boków nosa, bo tu mam najgorszą trwałość i potem lecę sobie na czoło, czyli ta cała strefa te.
Broda. I resztówka leci lekko pod oko. I tutaj na, na resztę policzka. Już naprawdę niewiele. Konturowanie. Chcę połączyć metodę na mokro i na sucho, więc wezmę najpierw stick do konturowania. Mój ukochany, bo jest po prostu chłodny. A to się rzadko zdarza. O nie, nie wziąłem swojego ulubionego do konturowania pędzla i co teraz? To w takim razie koniec tego tutorialu. Wezmę coś takiego śmiesznego. Jeszcze go nie próbowałam. A no to to jest ten moment świetny, żeby na tutorialu go spróbować. Wygląda jak piła. Konturowanie wiecie, gdzie lubicie robić. Róbcie tam, gdzie lubicie robić. Na razie lecimy wszystko normalnie w tym makijażu, ale to się za chwilę skończy, więc trzeba cieszyć się. Okej, to jest wykonturowana połówka twarzy. Cyk. A tutaj nie. I jeszcze do tego konturu dołożę kontur na sucho, żeby było mocniej. Zrobię bardziej precyzyjny pędzel. Poprzedni był taki, ja teraz biorę ten. Ma taki czubeczek bardziej precyzyjny. Matowy bronzer. Nabieram go na czubek. Strzepuję nadmiar. I zaznaczam mocniej ten kontur. Bardzo, bardzo malutko tego bronzera tutaj używam, bo ja chcę tylko takie mm, taką wisienkę na torcie tutaj dodać, minimalną. Całą podstawę mojego cieniowania na oczach wykonam paletką BPerfect Carnival i jej nasyconymi kolorami oraz pożyczyłam sobie żółty z Mystik, jeden z najbardziej nasyconych żółtych cieni, jakie mam. Nabieram go na mały pędzel porządnie i wklepuję wewnętrzny kącik, ale tak naprawdę w dolną powiekę, a nie sam wewnętrzny kącik. Chcę, żeby on tu był mocno zgromadzony. Będzie tutaj mało w tym makijażu rozwiązań, które są codzienne, no bo zakładam, że to nie jest codzienna okazja, więc, więc nie robimy tego tak jak zwykle. Tym cieniem nie boję się zjechać dużo niżej. Ma być jak najbardziej nasycony przy samym oku, a potem delikatnie rozproszony ku dołowi. Teraz łapię za ten śmieszny, taki koralowy kolor, który właśnie jest między pomarańczem a różem wymieszanym. I jego nakładam na większą część mojej powieki ruchomej górnej. Łączę go tutaj z żółtym i rozblendowuję ku górze. Kolejny pędzel. I teraz ostro pomarańczowy cień. I ostrym pomarańczem właśnie zaznaczam zewnętrzny kącik, żeby wprowadził mi tutaj jeszcze dodatkowo taki ostry kolorek właśnie. I mieszam go z koralem.
One ładnie się mieszają, bo to są bardzo podobne barwy. Pomarańcz jest nie dość, że bardziej nasycony, to jest jeszcze ciemniejszy, więc automatycznie konturuje mi oko. Muszę, muszę użyć tego ultra, ultra różu. I on pójdzie na dolną powiekę tutaj. W połowie chcę, żeby równo w połowie oka spotykały się te dwa kolory. I chcę, żeby on był wyciągnięty tutaj mocno. Na razie tak lekko zrobimy. Ok. Czystym pędzlem rozcieram tego typka różowego. Mniejszym pędzlem, takim ołówkowym, łapię za ten ciemny róż, bo chcę nim przyciemnić zewnętrzny tutaj kącik. Całą tą okolicę przy rzęsach, żeby oko było bardziej trójwymiarowe. Kiedy używamy takich mocnych barw pojedynczo, to oko czasami nam się spłaszcza, przez co wydaje się mniejsze. I odrobinę dam go w zewnętrzny kącik, żeby pomieszać tutaj u góry, na górnej powiece z pomarańczem. Wezmę większy pędzel, taki, który tutaj do oczu byłby taki niezbyt precyzyjny, ale nim rozetrę mocniej kolor, który miałam na górnej powiece i lecę aż do brwi i aż za brwi. Celowo właśnie jeszcze nie pomalowałam i nie zrobiłam sobie brwi, bo łatwiej jest mi w ten sposób właśnie rozpraszać ten kolor, żeby sobie tutaj znikał ładnie. Biorę kolejny pędzel, bo ten zapamiętuję, że jest do mojego koralu. Kolejny, który pójdzie w różowy. I teraz z tym różem zjeżdżamy w dół i na boki. Tak już jest super. Już można było przykleić rzęsy i lecieć, podbijać świat. Ale eyeliner. Krechę robię grubą i porządną. Ja zawsze się boję robić kreskę, w sensie, wiecie, jestem z tych, co mam zrobić grubą kreskę i o, zrobiłam znowu taką jak zawsze. O, wyszła równa, to dlaczego ją psuć? Nie, Ewa, masz teraz zrobić grubszą. Teraz zacznie się trochę magii, bo wezmę biały ołówek i wyczyszczę sobie całą linię wodną. I pokoloruję oczywiście na biało. Wezmę sobie rzęski i przykleję je właśnie jako dolne. A, muszę odkopać, mam całą kopalnię rzęs. To takie nieduże rzęski. Ok, przykładam. Najpierw środeczek, teraz boki. I rzęsy noszone nawet w tym miejscu, jeśli są nieduże i mają miękki pasek, to po chwili przestają być wyczuwalne. No i jak ładnie otwiera oko, proszę bardzo. Górne rzęski.
I doklejam. Bardzo duże i długie. Uważam, że już jest bardzo spoko, ale jeszcze bardziej spoko będzie z brwiami. Poza tym to jeszcze nie koniec. Nadal. <laughs> Brwi chcę zrobić tak, żeby one były tak bardziej strzeliste, takie bardziej proste i długie. Więc początek zaznaczam podobnie jak tak jak idą moje. Potem tu robię bardziej płasko, czyli nie podkreślam tego łuku. I w momencie, kiedy tutaj schodzę lekko w dół, to też w taki bardziej prosty sposób. No i górę już robię wedle tej linii. No i przeczesuję i zaraz dorównam drugą. Zacznijmy od tego, że wytłumaczę wam, co ja tutaj mam. A ja mam tutaj pyłki o fluokolorach, które dodatkowo świecą w U V. I chcę nimi porobić dodatkowe ozdobniki, e, mieszając je z Duraline, stworząc z nich po prostu formuły, które są płynne, więc łatwo jest nakładać, ciągnąć nimi linię, czy właśnie zaznaczyć kropki. I, co bardzo ważne, bardzo, bardzo trwałe. No bo to jest po prostu, to są sypkie proszki. Biorę Duraline i zacznę od kreski różowej. Chcę dorabiać te mm, tutaj dodatki w tym kolorze, w którym już mam cieniowanie, tylko w jeszcze mocniejszym nasyceniu niż mam w tej chwili. Więc do dwóch kropli e, daję odrobinę pyłeczku. Trzeba na wyczucie mieszać. Nigdy nie wiadomo, ile to jest za mało albo za dużo. Ważne, żeby kreska, którą robicie, nie była przezroczysta. Żeby miała pełne krycie. Spróbować na łapsku. Och, i chcę zrobić jakby drugą kreskę nad moją kreską, ale odklejoną od niej, ale w podobnym kształcie, zaczynającą się od samego zgięcia i wychodzącą tam dalej. No to z drugiej strony. Ok, z żółtym robię tak, że mieszam całość dupką pędzla cienkiego i właśnie nią będę robić kropki. Możecie równie dobrze robić sondą, tą, którą się robi wzorki na paznokciach. Żaden problem. Ja chciałam wam pokazać jednak, że dupka pędzla do czegoś się przydaje. Ok, i lecimy z kropeczkami. Staram się je stawiać w taki sposób, który jest mało zorganizowany, tak żeby nie wyglądały, jakby stały strasznie równo. Wracam do różowego, czyszczę tyłeczek, biorę świeżą kroplę. To samo robię z pomarańczowym pyłkiem.
Chyba się udało. Oczy są piękne, więc dodam teraz trochę różu na policzki. Chcę, żeby to był ten sam róż, który mam na, na oczach, więc wezmę odrobinę tego cienia i bardzo subtelnie smyrając zaznaczę sobie tutaj trochę koloru. Taki prosty ten róż zrobię, w sensie te, takiej krechy. Tu mam dziurę na rozświetlacz. Mam rozświetlacz żelkę. Ma takie małe fragmenty świecące, duże fragmenty świecące. Ogólnie jest mocna bardzo. Pokażę wam tu na dekolcie, bo dobrze by było, jakbym też sobie wysmarowała dekolt. Ma chłodne i ciepłe drobinki i neutralne, ma po prostu sobie, ma wszystko. Oczywiście na policzkę. Bez rozświetlacza to nie podchodź do mnie na festiwalu. Żartuję. Podchodźcie do mnie zawsze. Z uśmiechniętą twarzą. Duża dawka rozświetlacza złoto-różowego. Oczywiście sypkiego, bo wtedy jest mocniejszy. Tą lekko lepką powłokę, którą właśnie zrobiłam żelką. Grzbiet noska, no i kupidyna. Błyszczyk piękny, różowy. Na oczy zleciała mi prawie z godzinka to, chociaż usta są szybkie i piękne. Możemy zrobić test w U V. A? I co? I jak? I jak jest? Jak jest? Jak jest? Jak jest? Bo jest bardzo dobrze i kolorowo. Ale ja bym jeszcze coś tutaj dołożyła. Od dwóch lat mam diamenty i naklejki i ich nie używam i dzisiaj to się musi przerwać. Zacznę od takich gotowych aplikacji. Alright. Lecimy w to tak mocno. Więcej, więcej. Łzy radości festiwalowej. Mm. Myślę, że jest teraz w sam raz. To jest y, wersja ostateczna, to jest taki final, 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 ostateczna. To jest więcej nie robię, final wersja makijażu y, ever. Muszę was czasem wystawiać na próbę, bo ja tak na lajcie bym poszła, ale tak naprawdę moją propozycją była ta propozycja bez tych kryształków, czyli taka o właśnie. I kiedy zapali się światła U V, to wygląda się o właśnie tak!
Więc zachęcam Was bardzo do robienia, tym bardziej, że takie pyłki U V niewiele kosztują, są łatwo dostępne, więc w ogóle dawajcie, szalejcie, pokazujcie, co potraficie. Ale nadal zostajemy, słuchajcie, w festiwalowym klimacie, bo mam dla Was dwie super akcje z Coca-Coli do zakomunikowania. Tak wyglądają nowe butelki coli i na ich dole macie opaski, które są biletem wstępu na Coke Summer Tour. Można je zerwać. Cyk z butelki. Jest! I one są waszym biletem wstępu. E, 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 e. Właśnie na koncerty. szesnastego sierpnia będę w Toruniu i mam nadzieję, że wy też będziemy się ostro bawić w takich make-upach. No, ło, uderzyłam się w łokieć. Oprócz Torunia będzie też mnóstwo innych miast, więc wbijajcie na fanpage Coca-Coli i sprawdzajcie, co tam się gdzie dzieje, bo może to być u was. W opisie będziecie mieli link, oczywiście, żebyście mieli wszystko na gotowe. Dam wam też link do strony układaj historię kropka p l, bo tam możecie rejestrować kody spod etykiet. Kody możecie wymieniać na nagrody rzeczowe albo wziąć udział w loterii, gdzie możecie wygrać na przykład festiwalowe bilety albo koncertowe, na przykład na Arianę Grande. Trzymam kciuki za was, bo moi ludzie są najlepsi, więc powinni wygrać najlepsze nagrody i to jest prosta sprawa, więc śmiało do dzieła. Dobra, a teraz tak na sam koniec chwila szczerości. Mamy trzy wersje. Trzy wersje dzisiejsze, dzisiejszego makijażu. Jeden, dwa, trzy. Który? Który? Który uważacie za najlepszy? I nazwijcie go. Wiecie, że jestem najgorsza w nazywaniu makijaży. Dla mnie to są wszystko makijaże festiwalowe. Jakaś tam w ogóle szaleństwo, więc napiszcie. Liczę na was. <laughs> Dzięki, cześć. Do zobaczenia.